Cześć! Ile razy musiałeś drukować dokument, podpisywać go ręcznie, a potem biegać na pocztę? Masz dość sterty papierów i straty czasu? A co jeśli powiem Ci, że możesz podpisywać dokumenty cyfrowo, szybko, wygodnie i bez wychodzenia z enova365? Dziś pokażę Ci, jak w kilku kliknięciach podpisać umowę, zatwierdzić pismo do urzędu czy wysłać kontrakt do kontrahenta. Wszystko dzięki integracji enova365 z platformą Autenti. Gotowy? Zaczynamy! Dzięki dodatkowi Soneta e-Podpis Konektor możesz z poziomu systemu ERP zlecać podpisywanie dokumentów w sposób cyfrowy. Wystarczy kilka kliknięć, aby umowa trafiła do pracownika lub kontrahenta, a pismo do urzędu zostało podpisane przez prezesa. Zintegrowaliśmy system enova365 z platformą Autenti, wiodącym dostawcą usług podpisu elektronicznego. Dzięki temu podpisywanie dokumentów nie wymaga od Ciebie zastosowania dodatkowych urządzeń fizycznych jak czytnik i karta kryptograficzna. Wystarczy komputer z dostępem do internetu. Zastanawiasz się, czy to jest bezpieczne? Tak, bo w Soneta e-Podpis Konektor zastosowaliśmy najnowsze technologie bezpieczeństwa. Dodatkowo, wysyłając dokument do podpisu, możesz zlecić weryfikację podpisującego przez SMS. Dzięki temu masz pewność, że operację wykona właściwa osoba. Co więcej, zawsze możesz wybrać, z jakiego podpisu chcesz skorzystać: zwykłego, zaawansowanego czy kwalifikowanego. Pamiętaj też, że platforma Autenti jest wpisana do rejestru dostawców usług zaufania, a usługi te dają gwarancję bezpieczeństwa i uznania prawnego. Zobaczmy teraz, jak to działa w praktyce. Spróbuję przygotować umowę zlecenie dla pracownika i wysłać ją do podpisu elektronicznego do zleceniobiorcy oraz do prezesa naszej firmy. Wchodzę do kartoteki pracownika, wybieram zakładkę umowy, a następnie dodaję nową umowę zlecenie. Wprowadzam niezbędne dane takie jak okres trwania, tytuł umowy i wartość brutto. Teraz za pomocą mechanizmu raportów wygeneruję wydruk umowy, który zostanie podpięty załącznik. Zapisuję zmiany i jak widzisz, dokument w formacie PDF został dołączony do umowy w kartotece pracownika. Czas przesłać go do zainteresowanych do podpisu. W górnej części formularza znajduje się przycisk e-podpis, który rozpoczyna całą procedurę. Naciskam i widzę, że uruchomił się proces, pojawiły się nowe pola umożliwiające wprowadzenie dodatkowych informacji. Uzupełniam nazwę dokumentu. Zobaczy ją użytkownik, do którego trafi zadanie podpisania dokumentu.
W polu opis możemy wprowadzić dodatkową wiadomość dla podpisujących. Mogę także ustawić język podpisów i oświadczeń inny niż polski oraz czy jako nadawca wiadomości ma być wskazana organizacja, w tym przypadku nasza firma, czy konkretna osoba, operator, który wysyła umowę. W polu odbiorcy wskazujemy, do kogo powinien trafić dokument do podpisu. W naszym przypadku domyślnie wskazany jest operator mający upoważnienie do podpisywania umów, czyli prezes oraz pracownik wskazany na umowie. enova365 pozwala na dodanie ewentualnych kolejnych podpisujących czy ustalenie kolejności, w której odbiorcy mają podpisać dokument. W takim przypadku kolejny z podpisujących dostanie wiadomość dopiero po podpisaniu przez poprzedniego. Ustawiam kolejność, w której pierwszym podpisującym jest prezes, a drugim zleceniobiorca. W tym miejscu mam też możliwość wybrania roli podpisującego, rodzaj podpisu czy dodatkowego zabezpieczenia dla dokumentu. W naszej prezentacji obaj podpisujący posłużą się podstawową wersją e-podpisu Autenti. W razie potrzeby można także uzupełnić dane wymagane do prawidłowej wysyłki do podpisu, takie jak numer telefonu czy numer dokumentu. By zabezpieczyć dane wrażliwe przed niepowołanym dostępem, ograniczyliśmy ich widoczność. Tylko upoważnieni użytkownicy, jak widać ja do nich należę, będą mieli podgląd numeru PESEL czy dokumentu tożsamości. W polu załączniki jest już dodany jeden zapis, przygotowana przeze mnie umowa, ponieważ proces automatycznie pobiera pliki załączników. Wybieram OK, zapisuję zmiany w kartotece pracownika i tym samym wysyłam dokument do podpisu. W tym momencie do prezesa trafia wiadomość e-mail z informacją, że czeka na niego dokument do podpisu. Po kliknięciu w link zostanie przekierowany do platformy Autenti, gdzie można zapoznać się z dokumentem i go podpisać. Gdy prezes zaakceptuje umowę do zleceniobiorcy, trafi e-mail z taką samą informacją z linkiem. Oczywiście każdy z podpisujących może odmówić podpisu, a wtedy proces zostanie przerwany i zakończony ze statusem odrzucony. Jeżeli obaj użytkownicy podpiszą umowę, system może automatycznie zaktualizować status i pobierać podpisany dokument. Zostanie on dodany do załączników na dokumencie źródłowym. Wcielę się teraz w prezesa i pokażę, że scenariusz podpisywania dokumentów po stronie platformy Autenti jest tak samo prosty i przyjazny jak w enova365.
Wchodzę na przypisany do prezesa adres e-mail i otwieram wiadomość od Autenti. W temacie i treści maila jest jasno określone, kto go do mnie wysłał i jakiego działania oczekuje. Klikam w Zobacz i podpisz dokument. Zostaję przeniesiony na nową kartę przeglądarki na stronę platformy Autenti i widzę umowę, a po prawej stronie mam przycisk umożliwiający podpisanie dokumentu. Mogę także podejrzeć szczegóły procesu. Zatwierdzam regulamin i wybieram podpisz. Dokument zostaje przetworzony, na ostatniej stronie została dodana karta podpisów, na której widzę udzielony przeze mnie podpis. Możemy teraz zakończyć pracę z przeglądarką. Jak widzisz, proces przygotowania dokumentu do podpisania jest, jak i sama czynność złożenia podpisu jest prosta i nie wymaga wielu przygotowań. Czekając na akcję zleceniobiorcy, pokażę, jak można sprawdzić status dokumentu oczekującego na podpis. Przechodzę do menu głównego programu, gdzie został dodany nowy kafelek e-podpis. Klikam w niego i przechodzę na listę Moje wysłane dokumenty. Są na niej zebrane wszystkie dokumenty wysłane przez danego operatora z systemu enova365. Wysłana i podpisana przeze mnie przed chwilą umowa ma stan przetwarzany, a więc nie zakończył się jeszcze proces jej podpisywania. Stan dokumentu mogę zaktualizować za pomocą czynności nad listą. Może ona zostać zautomatyzowana za pomocą dedykowanego zadania harmonogramu zadań. Spróbuję odświeżyć status dokumentu, wybierając Aktualizuj wszystkie. Ciekawe, czy pracownik, do którego została wysłana umowa, już ją podpisał. Jak widzisz, status przetwarzania zmienił się na zakończony, więc wszystkie wymagane podpisy zostały złożone. Otwieram formularz umowy i przechodzę do zakładki z załącznikami. Jak pamiętasz, po zakończeniu procesu system automatycznie pobiera załącznik z podpisami i dodaje do obiektu źródłowego. I teraz umowa ma dwa załączniki. Otwieram pierwszy. To utworzona przeze mnie umowa zlecenie. Otwieram drugi. To plik pobrany z platformy Autenti. Na ostatniej stronie znajduje się karta podpisów z oboma wymaganymi podpisami. Jak widzisz, podpisywanie dokumentów w enova365 dzięki dodatkowi Soneta e-Podpis Konektor z użyciem platformy Autenti jest szybkie, wygodne i przede wszystkim bezpieczne. Wystarczy kilka kliknięć, aby dokumenty trafiły do odpowiednich osób i zostały podpisane elektronicznie. To nowoczesne rozwiązanie, które oszczędza czas, zwiększa efektywność pracy. Spróbuj sam i przekonaj się, jak proste może być zarządzanie dokumentami w enova365. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kliknij to z enova365.